Cześć, witam Was, Sebastian, beekeeper kropka p l. A dzisiaj nietypowo. Chciałbym i sobie, i Wam odpowiedzieć na pytanie, czy prowadzenie pasieki jest opłacalne? A może zastanowimy się, w jaki sposób możemy zwiększyć rentowność pasieki. Są to raczej tylko i wyłącznie moje przemyślenia, więc możecie wziąć to do siebie, a możecie to po prostu olać. Osoby, które nie oglądają mojego poprzedniego filmiku, zapraszam do obejrzenia jeszcze przed tym, żeby zobaczyć, jaki podstawowy problem występuje wśród pszczelarzy aktualnie. A jeżeli już obejrzeliście, no to zapraszam. Zaczynamy. Problem cen i niezdrowej konkurencji to nie jedyny problem, który spotyka pasieki. Podstawowy, może nie problem, ale podstawowa informacja to jakaś wiedza na temat tego, na temat pszczół, na temat tego, jak to prowadzić. I to jednak trzeba zdobyć. Kolejnym takim dużym, naprawdę dużym problemem są choroby pszczół, które należy poznać, które należy wiedzieć, jak zwalczać, a przede wszystkim podstawowy problem każdej pasieki w Polsce, każdej pasieki w Europie i już chyba problem każdej pasieki na świecie to waroza i jej zwalczanie. Ale w tym momencie nie będziemy mówić i rozwijać problemu chorób pszczół. Na samym początku musimy podjąć decyzję, chociaż oczywiście możemy ją w przyszłości zmienić, tak jak ja aktualnie próbuję to zrobić. Czy będziemy mieli pasiekę hobbystyczną, czy pasiekę towarową, a może w przyszłości nawet taką zawodową, która będzie miała utrzymać nas i naszą rodzinę. Różnica w prowadzeniu tych pasiek jest diametralna, chociaż początek może być bardzo podobny. Jeżeli już na początku planujemy to, że to będzie nasz sposób na życie, to dobrze jest się zastanowić nad typem ula, nad tym, czy mamy możliwości, jeżeli chodzi o pomieszczenia, oto nad tym, czy mamy możliwości, żeby spełnić wymogi już później, takie dosyć restrykcyjne, jeżeli chodzi o prowadzenie pasieki zawodowej. Musimy podjąć decyzję odnośnie wyboru uli. Oczywiście my możemy w przyszłości wymienić te ule, ale dobrze jest się zastanowić nad tym, jaki ten ul kupujemy, czy ciężki, leżak, czy inny, czy korpusowy drewniany, czy już nastawiamy się na to, żeby kupić ule lekkie, poliuretanowe, styropianowe, styrodurowe. Dodatkowo trzeba zastanowić się nad typem ramki. Przykładowo, ja rozpocząłem swoją przygodę pszczelarską od uli wielkopolskich. W pewnym momencie zauważyłem, że jest to problem, jeżeli mam na swojej pasiece już dwie ramki. Pomimo tego, że mam jeden rodzaj ula, muszę żonglować ramkami pełnymi i połówkami. Przy obfitych pożytkach tego problemu nie zauważamy. Jedziemy na pełnych ramkach i I nie ma najmniejszego problemu z tym, żeby pszczoły zasklepiały te ramki, żeby, te, żeby żonglować tymi ramkami, dokładać węzę do gniazda, czy dokładać węzę do yy, miodni. Problem narasta w momencie, kiedy mamy słabsze pożytki. Ul, yy, ramka wielkopolska duża nie zawsze będzie zasklepiona i wtedy trzeba żonglować już tymi małymi. I wtedy wprowadzamy na jednym pożytku, na, na jednej pasiece dwa rodzaje ramek. Czyli, czyli trzeba już od razu zastanowić się, czy chcemy mieć jeden rodzaj ramki, czy nie będzie nam przeszkadzało to, czy, że będziemy już w przypadku ula wielkopolskiego żonglować dwoma ramkami. Również typ ramki warszawska bądź warszawska poszerzana moim zdaniem jest bardzo dobra dla stacjono-, stacjonarnej pasieki, a przy pasiece już wędrownej, już przy pasiece towarowej jednak ta ramka jest dosyć, dosyć kłopotliwa. No ale w tym momencie zostawmy już pasiekę hobbystyczną i idźmy w tym kierunku, że chcemy jednak zarabiać na tej pasiece i chcemy iść w stronę pasieki towarowej, zawodowej. Aktualnie ja jestem w trakcie jakby przekształcania swojej pasieki i mam bardzo dużo dylematów. Być może się w niektórych tematach mylę, to mnie naprostujecie, ale, ale opowiem Wam teoretycznie o moich planach, teoretycznie o tym, jak moim zdaniem to powinno wyglądać. Ja po pierwszych dwóch, trzech latach stwierdziłem, że w przyszłości będę chciał związać się z tymi pszczołami bardziej i iść w stronę pasieki, pasieki, powiększania pasieki i iść w stronę pasieki wędrownej, pasieki towarowej, czy jeszcze w dalszej fazie typowo pasieki zawodowej. Mam do tego przystosowane pomieszczenia, które aktualnie muszę wyremontować, bo jednak ząb czasu troszkę nadszarpnął te pomieszczenia i nadają się w tym momencie do remontu. Od, od początku, gdy stałem się właścicielem swojej pasieki, zarejestrowałem sprzedaż bezpośrednią, żeby akurat w tym temacie nie mieć najmniejszych problemów. Jednak teraz się zastanawiam, czy nie bardziej praktyczna będzie już od przyszłego roku dla mnie zarejestrowanie rolniczego handlu detalicznego. Dlaczego? Bo daje troszkę większe możliwości, jeżeli chodzi o sprzedaż miodu. Podstawową różnicą, której, którą ja za-, zauważam między sprzedażą bezpośrednią a rolniczym handlem detalicznym jest to, że podczas rejestracji i podczas gdy będziemy mieli R H D, rolniczy handel detaliczny, będziemy mogli sprzedawać swój miód przez internet. A to jest ta śpiewka przyszłości, która która jednak może zapewnić nam zbyt na nasze produkty pszczele. No ale podstawową rzeczą w momencie, kiedy mamy pszczoły, jest to, czy mamy odpowiednią bazę, bazę pożytkową. I ja od kilku lat jak gdyby kolekcjonuję sobie miejsca, gdzie będę mógł ustawić pszczoły. W tym momencie mam już takich wybranych miejsc około pięciu, sześciu, więc bez problemu teraz spokojnie będę mógł rozwijać pasiekę i stawiać ją w miejscach, gdzie baza pożytkowa będzie odpowiednia, żeby wykarmić pszczoły i żeby coś dla mnie zostało. Jeżeli mamy już odpowiednią bazę pożytkową, to teraz zastanówmy się nad odpowiednią bazą klientów, odpowiednią bazą konsumentów, do których mają trafić nasze produkty. I tutaj po części wrócę do sytuacji, którą opisywałem w poprzednim filmiku, czyli problemu, który trafił wielu większych pszczelarzy aktualnie, problemu, który spowodowało, spowodował nadmierny import miodu z zagranicy. W tym sezonie, w momencie, kiedy mam około pięćdziesięciu rodzin pszczelich produkcyjnych, nie jest dla mnie problemem sprzedaż. Aktualnie to jest sprzedaż bezpośrednia, detaliczna dla klientów. Oczywiście jedni kupują dziesięć, jedni piętnaście, jedni dwa, trzy w sezonie słoiczki miodu. Przy półtorej mio-, tonie miodu, którą aktualnie posiadam, mój miód kończy się w listopadzie, grudniu. No ja też specjalnie czasami już obcym osobom nie sprzedaję miodu, żeby dla tych stałych klientów zostało jeszcze tego miodu na styczeń, luty, bo chociaż zawsze w rezerwie trzymam trochę słoików. Czyli realnie spoglądając, wykorzystuję po sezonie pszczelarskim wrzesień, październik, listopad i może kawalątek grudnia, jeżeli chodzi o sprzedaż miodu. Zostaje mi jeszcze do dyspozycji aktualnie połowa grudnia, styczeń, luty, marzec, kwiecień i maj. Sześć miesięcy, w trakcie których mogę sprzedawać miód. Więc przy pięćdziesięciu moich rodzinach mam na tyle rozbudowaną bazę swoich klientów, swoich konsumentów, że przez sześć miesięcy są bez mojego miodu. Czy to jest wystarczająca baza konsumentów? Tak to w tym momencie trudno powiedzieć, ale sprzedaję w trzy miesiące, mam zapas jeszcze niemal pięciu bądź sześciu miesięcy, więc rezerwę do sprzedaży miodu póki co mam całkiem sporą, więc rozbudowa podwójna mojej pasieki w tym momencie wchodzi w rachubę. I w tym momencie chciałbym wrócić do mojego poprzedniego filmiku, dlatego chciałem, żebyście go wcześniej obejrzeli.
Przypominam, że to jest tylko moje, moje prywatne zdanie na ten temat. No ale Wam o nim powiem. Przez ileś poprzednich lat duże pasieki przyzwyczaiły się do tego, że produkują, no załóżmy około dziesięć ton miodu. Jedną trzecią sprzedają swojemu klientowi detalicznemu. Dwie trzecie oddawali do skupy. Oczywiście, jeżeli sprzedawali klientowi detalicznemu za czterdzieści czterdzieści pięć złotych, w, detal, w hurcie oddawali za te około plus minus dwadzieścia złotych. I cały czas okazywało się, że wychodzili na swoje, wycho- był ten cały czas plus, było zadowalające. W momencie, kiedy ten rynek hurtowy, rynek skupów się załamał, stanęli pod ścianą. Ilość miodu, który produkują, nie są w stanie sprzedać klientowi detalicznemu w tej cenie, którą do tej pory sprzedawali i w tym momencie muszą walczyć, bardzo mocno walczyć o klienta detalicznego. W tym momencie posunę się do trochę daleko idących wniosków, że kryzys, który w tym momencie spotkał większych i bardzo dużych pszczelarzy, to jest przede wszystkim ich wina. Pszczelarze przyzwyczaili się do tego, do to była forma wygodnictwa, że sprzedajemy część w detalu, ale jesteśmy uzależnieni od tego, co dostaniemy od osób trzecich, od hurtowników, od skupów, od dużych przetwórni. I uważam, że jest to oczywiście wina między innymi rządzących, jest to wina Unii Europejskiej, że zdjęli cła, że bez najmniejszej kontroli doprowadzili do napływu yy, olbrzymich ilości miodu, ale pszczelarze przez swoje wygodnictwo również przyłożyli do tego swoją cegiełkę. Wiele osób doprowadziło do tego, że ten rozwój pasieki szedł bardzo, bardzo szybko, a sami wiecie dobrze, że możemy mieć w jednym roku dwadzieścia rodzin, bez problemu możemy mieć w przyszłym roku czterdzieści rodzin, w następnym osiemdziesiąt, w następnym sto sześćdziesiąt. Podwojenie pasieki, jeżeli dobrze stosujemy zabiegi zwalczające warozę, bo to jest to, co najczęściej wykańcza nasze rodziny pszczele. Jeżeli opanujemy to, jeżeli dobrze pszczoły nakarmimy, że jeżeli dobrze pszczoły przezimujemy, to nie ma problemu w tym, żeby dwukrotnie zwiększyć pasiekę. Można więcej, ale mówię o dwukrotnym wzroście. Czyli w przeciągu z dwudziestu rodzin, w przeciągu pięciu sześciu lat możemy mieć pasiekę trzysta spokojnie rodzin pszczelich. Czy nadążymy w tym czasie z tym, żeby budować swoją sieć sprzedaży z klientem, klient, dla klienta detalicznego? Ciężko, oczywiście są wyjątki, są poszczególne przypadki, że bez problemu nadążą, ale osoby, które zwietrzyły w tym wszystkim interes, tą rozbudowę, coraz bardziej uzależniając się od hurtowników, od skupów, W tym momencie trafiły pod ścianę. No a jak możemy przeciwdziałać takiej sytuacji? Mam kilka pomysłów i chcę się z nimi, chcę się nimi z Wami podzielić. Wielu pszczelarzy tak roz-, odpuściło rozreklamowywanie swojej pasieki, że nawet ich bliscy znajomi nie wiedzą o tym, że, że oni mają pasiekę. W tym momencie mamy możliwość Instagrama, Facebooka. Można na swoim koncie facebookowym oferować, informować ludzi o tym, że mamy miód, o, informować o właściwościach produktów pszczelich. Możemy zrobić podstronę, gdzie będzie indywidualna strona naszej pasieki. To z czasem, z czasem to zaprocentuje, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby się przypominać, żeby wrzucać co jakiś czas to, że mamy tą pasiekę, że dbamy o te pszczoły, że mamy miód taki, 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 że w tym roku gdzieś byliśmy z tymi pszczołami, że no wiele, wiele relacji możemy wrzucać cały czas, gdzie będą docierały do naszych najbliższych znajomych bądź znajomych naszych znajomych. Rzadko kiedy też widzę, żeby ktoś współpracował z jakimiś sklepami w swojej okolicy. Oczywiście ci sprytniejsi już opanowali ten rynek, ale bez problemu my też możemy na ten rynek sprzedaży detalicznej, ale przez sklepy wejść. Pszczelarze mają obawę, że przecież ja nie mam zarejestrowanej działalności, nie mogę tak sprzedać. Możecie. I w przyszłości myślę, że zrobię na ten temat filmik. Na jakiej podstawie możemy sprzedawać swój miód do sklepów? No podstawowa rzecz, która, którą musi każdy pszczelarz robić, to uświadamiać, czy w postach, czy w rozmowach, czy w, jakich, w jakikolwiek inny sposób, uświadamiać ludzi i pokazać różnicę między twoim miodem, między miodem nawet twojego kolegi, a tym, co ludzie dostają w sklepie. Dostają, bo to przy tych cenach, które są aktualnie w marketach, w różnych sieciówkach, no to, to nie jest zakup miodu, to jest dostanie, nawet nie, no, znowu się mylę, miód. Na miód trzeba, na nazwę miód musi sobie dany produkt zasłużyć. Ale zwróćcie też uwagę na jedną podstawową rzecz. My jako pszczelarze przyzwyczailiśmy się do tego, że sprzedajemy miód swoim konsumentom w słoikach po ogórkach. No oczywiście, to jest w przenośni trochę, ale bo kupujemy nowe słoiki, rozlewamy do tych słoików. Ale zobaczcie, jak ten słoik na tej półce w kuchni wygląda. Jest standardowa przez kogoś robiona etykieta, jest perfidna pieczątka, która, która raczej straszy i goły, brzydki słoik. Czy nie możemy pomyśleć o tym, żeby przede wszystkim to ta etykieta była naszym logiem, naszą wizytówką, żeby to wszystko jakoś ładnie wyglądało, żeby ten słoik, który stoi gdzieś tam w półce, I wyciągany jest tylko w momencie, kiedy ktoś ma zamiar posłodzić, czy nie powinien być eksponowany. Jeżeli to będzie wyglądało ładnie, jeżeli to będzie przykuwało uwagę konsumenta, to ktoś przyjdzie, rodzina przyjdzie, zobaczy, spróbuje. Wiecie, że przede wszystkim człowiek je oczami. Jeżeli widzi coś atrakcyjnego, no to ma zamiar tego spróbować. Jeżeli widzi coś, co jest ładnego, to od razu ten smak mu się wydaje dużo, dużo lepszy. Również jako pszczelarze zapomnieliśmy robić wszelkiego roz-, rodzaju broszurki informacyjne o produktach pszczelich, zrobić swoje wizytówki. To wszystko przyzwyczaiło nas do tego, że a skoro się sprzedaje, skoro to wszystko jakoś idzie, no to po co wydawać pieniądze? No i jeżeli chodzi o rozbudowę pasieki, ja Wam ostatnio mówiłem, że nie rozwijam, nie rozwijałem w tym sezonie pasieki. No, no to może tak nie do końca jest prawda, bo jednak tych odkładów, tych rodzin troszkę mi przybyło i od przyszłego roku jednak trochę to wszystko będzie większe. Chyba nawet nie takie trochę. Ale powiem Wam tyle, że ja pracuję u bardzo mądrego gościa i on swoje inwestycje nie robi wtedy w szczycie, kiedy jest naprawdę dobrze, bo wtedy mamy wszystko dużo, dużo droższe. Inwestycje robi w momencie, kiedy na rynku robi się kryzys, bo można taniej kupić materiały, bo można taniej kupić w przypadku tam, gdzie ja pracuję, działki, to, tamto, dużo rzeczy można zakupić. A w przypadku naszym pszczelarskim zobaczcie teraz, jaka cena jest za ule używane, jaka cena jest za rodziny pszczele, jaka cena jest za odkłady. Jeżeli nie myślicie o tym, żeby na bazie swoich pszczół rozbudowywać, to teraz naprawdę jest bardzo, bardzo duża okazja, żeby zainwestować w te pszczoły. Ja myślę, że ten kryzys potrwa od roku do półtorej, może przeciągnie się do dwóch lat, ale nadejdą te zmiany. Nad-, wymusi, rynek wymusi to, żeby zwiększyć badania miodu, żeby były bardziej rygorystyczne, żeby ludzie przestrzegali tych reguł, nawet nie ludzie, żeby produkty, które są w tym momencie importowane, które przypominają miód, a miodem nie są, które nie przechodzą takich badań, które, yy, tak intensywnych badań i tak szczegółowych badań, że rynek wymy-, wymusi to, żeby, żeby tą korektę tego rynku zrobić i, i myślę, że to się w ciągu półtora do dwóch lat bardzo, bardzo poprawi. Taką mam nadzieję i dlatego myślę, że, że trzeba jednak na poważnie potraktować te nasze pszczółki. A cóż, a podsumowując, ja jestem zdania, że jeżeli teraz, przez te najbliższe półtora roku, przez te najbliższe dwa lata sobie poradzisz, to w momencie, kiedy przyjdzie ten lepszy czas, na pewno to bardzo dobrze zaprocentuje. Także zapraszam do oglądania kolejnego filmiku i dzięki za to, że ktoś dotrwał do tego momentu. Trzymajcie się, cześć!